Czy gorąco pragniesz odsłonić nieskończony potencjał swoich najintymniejszych pragnień, realizując je poprzez magiczny zapis liczby 888 na nieskazitelnej kartce papieru? W tym wyjątkowym odcinku mam niepowtarzalną przyjemność zabrać Cię w duchową odyseję do tajemniczej krainy numerologii, skupiając się na boskiej mocy 888, która odkryje ścieżkę, jakiej nigdy wcześniej nie widziałeś, pozwalając Ci powołać do życia wszystkie Twoje ambicje. Przygotuj się na otrzymanie klucza do swojej obiecującej przyszłości. Wkrótce proszę, abyście zaopatrzyli się w pióro i papier, gdyż nakreślę Wam głęboko zakorzeniony święty rytuał. Przygotowując się, zagłębij się głęboko w kontemplację liczby, która w swej istocie wibruje dobrobytem i radością. Pragnę obudzić intensywne duchowe połączenie z Twoją ulubioną liczbą, tą, która rezonuje w Twoim sercu jako symbol wiecznego szczęścia. Zanim wyruszymy w tę podróż do serca numerologii, zapraszam Cię do wyznania następujących prawd, które powinny zostać powtórzone w tym filmie jako Twoje wyznanie wiary. Żyję w pełnej harmonii z liczbą, która kieruje moim szczęściem. Czuję głęboką i nierozerwalną więź z liczbą, która zawiera moją maksymalną moc. Tak, drodzy, nadszedł czas, aby radykalnie przekształcić waszą świadomość. Liczba 8 świeci jak boska latarnia, obiecując ci moc spełnienia twoich najbardziej tajnych pragnień poprzez blask tej praktyki. Zaczniesz zauważać powtarzające się wzorce liczbowe, będąc świadkiem materializacji swoich marzeń. Zrozum, że postrzeganie powtarzających się sekwencji liczbowych wykracza poza zwykły zbieg okoliczności i często objawia się jako znak niebiański. Pozwólcie, że naświetlę tę zasadę. Doktryny przodków uczyły nas, że jesteśmy tylko obserwatorami w kosmosie rządzonym przez przypadek. Jednak powiadam wam, synchroniczność to boska symfonia zaaranżowana przez wasze myśli, tkająca melodie, które wibrują w harmonii z istotami i wydarzeniami w odległych wymiarach, ujawniając, że wasz umysł jest sanktuarium niezbadanych potencjałów, czekających na odkrycie. Niezliczone dusze wędrują po tym świecie w przekonaniu, że ich istnienie jest ukształtowane przez zewnętrzne byty znane jako przeznaczenie, przypisując odległej istocie niebieskiej autorstwo ich przeciwności i wyzwań, wyobrażając sobie ją jako odległego arbitra, zawsze gotowego osądzać nasze błędy. Jednocześnie kilka doktryn duchowych głosi istnienie zwoju istnienia, który z góry określa każdy odcinek naszej życiowej odysei. Rzucając wyzwanie tej perspektywie, pragnę z całą stanowczością powtórzyć. Jesteś suwerennym architektem swojej epickiej narracji, a każdy świt jest dziewiczym pergaminem oczekującym na narysowanie twojego pióra. Nadszedł czas, aby porzucić te archaiczne koncepcje, które przesłaniają twoją wewnętrzną moc. Wydobądź luminescencję swoją i swoich przodków, ustanawiając połączenie ze swoją boską esencją i słuchaj echa tych, którzy już przeszli tę ścieżkę przed nami.
Zagłębmy się jeszcze raz w sedno naszego dialogu na temat numerologii, wracając do medytacji zaproponowanej w półmroku naszego spotkania. Skieruj swoją uwagę na wybraną przez Ciebie liczbę, ponieważ mamy zamiar odkopać głębiny Twojej istoty, które ona odkryje. Jeśli wybrana przez Ciebie liczba fortuny jest imponująca jedynka, odzwierciedla to Twoją pionierską i awangardową naturę, identyfikującą oświecone istoty, które działają jako filary odnawiającej energii, katalizatory nieograniczonej inwencji i postępu. Jeśli 2 wibruje z Twoją duszą, zapowiada to głęboką więź z altruizmem, malując Cię jako istotę współczucia bez granic, której istnienie wzmacnia się w poświęceniu innym, często podążając ścieżkami humanitarnymi. Osoby sprzymierzone z tętniącą życiem trójką to prawdziwie gwiezdne istoty, których istota promieniuje kreatywnością i radością, przyjmując nieprzewidywalność z duchem otwartym na cuda chwili. Tymczasem czwórka ukazuje naturalnych przywódców, których uczciwość i stanowczość czynią z nich filary sprawiedliwości i równości, często kierujące swoimi ścieżkami zawodowymi ścieżkami związanymi z prawem i zbiorowym dobrem. Entuzjaści piątki wyróżniają się jako nieustraszeni odkrywcy, wędrujące duchy napędzane żarłocznym pragnieniem przygody i autonomii, charakteryzujące się szybkim rozumowaniem i ciekawością przekraczającą granice. Osoby należące do szóstki wyłaniają się jako strażnicy domowego sanktuarium, głęboko zakorzenieni w bezwarunkowym oddaniu i miłości do sfery rodzinnej, ukazując naturę, której spełnienie leży w ciepłu domu. Liczba 7 wpleciona w materię zagadki uosabia dusze posiadające wyrafinowaną intuicyjną percepcję i przeznaczenie powiązane z godnymi uwagi osiągnięciami, wyróżniające się jako nosiciele szczególnej światłości w podróży pełnej głębokich pytań i objawień. Energia ósemki, szczególnie gdy przejawia się w swojej potrójnej formie, wibruje integralną harmonią umysłu, ciała i ducha, służąc jako ciągła notatka o naszym ewolucyjnym celu w kierunku spokoju i wewnętrznego wzrostu. Osoby, których esencja wibruje zgodnie z dziewiątką, są z natury dobroczyńcami, napędzanymi żarliwą gorliwością o ludzkość, kierowani pierwotnym impulsem do nawiązywania połączeń, szerzenia mądrości i promowania podnoszenia wspólnego dobrobytu poprzez solidarność i wymianę wizji. Wreszcie dziesiątka, figura o głębokiej konotacji pitagorejskiej, jest przeznaczona dla tych, którzy podejmują odyseję duchowej transcendencji, wyznaczając tych, którzy są predestynowani na ścieżkę oświecenia i realizacji najwyższego celu duchowego. Osoby wibrujące z częstotliwością liczby 10 są często postrzegane jako latarnie zdecydowanego przywództwa, wykazujące wrodzoną zdolność prowadzenia i podnoszenia na duchu otaczających ich osób, ze względu na ich głębokie i naturalne połączenie z esencją liczby.
Moi drodzy wyznawcy, każda cyfra, która wzbudziła waszą fascynację, nie została wybrana przez przypadek, ale raczej jako wyraz numerologii mistycznej dyscypliny badającej znaczący wpływ liczb na nasze istnienie i strukturę kosmosu. Numerologia w połączeniu ze świętą geometrią pełni rolę niezbędnych narzędzi do rozwikłania zagadek wszechświata, niezbędnych do pełnego zrozumienia otaczającej nas rzeczywistości. Dlatego niezwykle ważne staje się szanowanie i włączanie symbolicznej i wibracyjnej esencji liczb do naszego codziennego życia, aby naprawdę zesynchronizować się z symfonią kosmosu. Teraz zapraszam Cię w ośmiodniową podróż samopoznania, zarysowaną ćwiczeniem głębokiej refleksji, pobudzonej kontemplacją potrójnych ciągów liczbowych. Po pierwsze, proszę Cię, abyś skupił się na konkretnym celu, marzeniu, które chcesz zrealizować w ciągu najbliższych 3 miesięcy. Cel ten musi być namacalny i głęboko zgodny z Twoim obecnym stanem i kontekstem życiowym. Jeśli na przykład Twoja sytuacja finansowa jest obecnie skromna, wyobrażenie sobie ogromnego bogactwa w takim okresie może wydawać się nieprawdopodobne w Twoich oczach. Twój umysł może wykorzystać swoją pojemność, jednak nasiona niepewności mogą kiełkować w zakamarkach. Pamiętaj, triumf wykracza poza zwykłe gromadzenie bogactwa, obejmuje także dobrobyt Twoich myśli i postaw. Wybierz zatem cel, który rezonuje ze szczerością w Twojej duszy, taki jak rozszerzenie lub podwojenie Twoich bieżących projektów, pielęgnuj niezachwiane przekonanie o jego przejawie i zainwestuj całą swoją istotę, aby to się zamanifestowało. Ta praktyka nie wywołuje cudów poprzez ukryte sztuczki, ale raczej poprzez siłę koncentracji i wiarę we własne możliwości. Bądź rygorystycznie wierny sobie. Dążenie do nieosiągalnego służy jedynie odwróceniu jego istoty, zapominając, że to sny w naszym zasięgu splatają istotę naszej namacalnej egzystencji. W sercu tej wyprawy do samopoznania uzbrój się w papier i długopis, rysując 888 na górze strony, święty archetyp manifestacji Twoich pragnień. Tuż poniżej, pogrubioną czcionką, wygraweruj swój cel na nadchodzący kwartał, streszczając go w zwięzłym, ale mocnym stwierdzeniu. Przejrzystość będzie Twoim standardem. Z odrobiną czci złóż tego posłańca swoich pragnień i w ciszy nocy, szukając schronienia w swoim łóżku, umieść go pod poduszką. W tej chwili progowej, wkraczając w krainę snu, zanurz się w akceptacji swoich aspiracji, kierując swoją świadomość w stronę bezkresnego spokoju. Podczas cyklu 8 księżyców o świcie wznów ten pakt, odnawiając wiarę w realizację swojego objawienia. Wzywając swoje marzenia do połączenia się z rzeczywistością, intonuj wybraną proklamację jako hymn spokoju, owijając ją pergaminem, nasycając ją swoją esencją. Ten rytuał przekształcania naszych snów w namacalne manifestacje buduje energetyczny wiadukt pomiędzy wymiarem snu a materialną egzystencją, niezależnie od tego, czy spoczywa pod poduszką, czy między palcami.
Rytuał ten, choć prosty, pojawia się jako zaczyn, w którym pojawia się Twoje najbardziej instynktowne pragnienie. Dlaczego ta praktyka rozciąga się na 8 dni? Leży w zaszyfrowanej esencji cyfry 8, cyklu mentalnej odnowy i przeprogramowania, chwili, w której psychika zaczyna tkać gabelyn naszych najbardziej żarliwych czajme, przefiltrowanych przez układ siatkowy w tkankę nerwową, która rzeźbi naszą percepcję i intencje. Ten siatkowy mechanizm aktywacji wznosi się jako władca, harmonizując nasze wewnętrzne przekonania z zewnętrznymi możliwościami, odsłaniając ścieżki i powiązania wcześniej ukryte przed naszym rozeznaniem. Dostosowując swoje cele do tej sieci, będziesz świadkiem odkrywania horyzontów dobrobytu, niegdyś postrzeganych jako niedostępne fortece, które zaczynają się rozwijać. Takie ustawienie szepcze ci, że twoje pragnienia są nie tylko możliwe do osiągnięcia, ale już są na dobrej drodze do urzeczywistnienia się. Tak, jest to możliwe. Mam tę moc i to już się dzieje. Jasno określając swoje cele, jesteś w zgodzie ze wszechświatem, który reaguje natychmiast, upraszczając trajektorię i oświetlając wcześniej ukryte zasoby i współpracowników. Tutaj nadzieja zamienia się w konkretne działanie. Nie wystarczy tylko wyrazić pragnienia, trzeba je ugruntować niezachwianą wiarą, że nawet to, czego nie widać, dzięki wytrwałości i wysiłkowi, może objawić się w rzeczywistości. Wiara w tym scenariuszu staje się filarem realizacji Twoich wizji na płaszczyźnie fizycznej, ścieżką do przekształcenia tego, co eteryczne, w namacalne. To jest siła, która płynie z żarliwej wiary w to, co nieuchwytne, a następnie energicznego poświęcenia się realizacji tych marzeń w swoim życiu. W tej prostocie kryje się głębia stosowanej mądrości, która jeszcze nie została odkryta. Pozwól sobie płynąć z rytmem istnienia i gdy zauważysz materializujące się zmiany, wróć, aby podzielić się z nami filarami swojego postępu. Bądź czujny na rozkwit nowych możliwości i skomplikowany gabelyn zmian, które zaczynają tworzyć nowy krajobraz Twojej egzystencji. Jeśli w międzyczasie natknięcie się na ciągi liczbowe, które rezonują jako znaki przeznaczenia, zachęcam do podzielenia się tymi rewelacjami. Dziękujemy, że szedłeś z nami aż do ostatecznego rezultatu tej podróży.